Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Lissu, to jest kolejny odcinek z Osi, no oczywiście ze Smaniakiem.
Dobry dzień, dzień dobry.
No i tak jak mówiłem, w tej jesieni będzie jeszcze odcinek jeden ze żniw. No i właśnie w tym momencie jest odcinek ze żniw, żniwa soi oczywiście. Chciałem zrobić odcinek z soi, bo nie robiłem, nie było przynajmniej u mnie na kanale żadnego odcinka z soi, więc przydałoby się ją ściąć. A że dzisiaj akurat pasuje pogoda i doszła, więc tak, tak to będzie. Bo miałem dzisiaj ogólnie siać na odcinku, ale jednak wyszło, że będę kosił. No jadę sobie John Deere'kiem z moimi przyczepami wypożyczonymi jeszcze. Od dzisiaj ostatni właśnie ostatni dzień jest ich. Tak samo jak i kombajnu, bo dostałem je na całe żniwa. Akurat, a że akurat dzisiaj się żniwa kończą, to też się kończy wypożyczenie ich. Dobra, przyjechaliśmy sobie John Deere'em z przyczepami, wsiadamy do Claasa, przyjechałem sobie przed, przy, trochę szybciej. Tutaj sąsiad wapno przed chwilą rozwoził. Przyjechałem tu kaną, to jeszcze nie było wapna, jak już teraz przyjechałem John Deere'em, to już jest wapno.
Ogólnie? Ogólnie jeżeli ten... Ogólnie jeżeli chodzi o odcinki odciny, to mamy dwa odcinki, nie?
Weź mi podczep header.
Już, daj.
No tygodniowo mamy dwa odcinki, tak.
To jeszcze tylko do mnie i heje. Wszystko.
No i do ciebie i łosina na ten tydzień następny będzie ogarnięta.
Dobra, ja w takim razie oddaję R C W, ewentualnie będziesz robił to od, od jeszcze R C W.
Czekaj, zaraz ci powiem jeszcze za moment, bo będzie też się tu będę musiał robić, ale nie wiem. Dopiero wjechałem, więc muszę sprawdzić.
Mm.
Ej, nie pokazuje mi chyba, nie?
A... Mm.
To git, co ty znowu wiesz? To możesz oddać.
Wszystko.
Nie no, poprzedniaka to nie będę. Jestem ciekawy, ile tutaj sypnie w ogóle z tej soi. Pierwszy raz soję, co?
Właśnie, rzepak.
Co rzepak.
Ła. Ale będzie sprzedawany.
Ja w ogóle nie wiem, co mam w silosach, bo ja nie przecież mam ten silos publiczny, nie? Jak...
Tutaj pójdę, zobaczę.
Kurde, muszę tam luknąć, zobaczyć, co tam jest w ogóle.
Ty masz pięćdziesiąt siedem ton rzepaku, pięć ton pszenicy i dwadzieścia pięć ton owsa.
I pszenica, owies i rzepak, tak?
Tak. <clears throat> Kurde ci powiem, no nieźle się, się trzymasz tak na razie.
No, mam nadzieję, że właśnie dzięki tym plonom to właśnie przyczepy będę mógł wymienić. Bym był bardzo zadowolony z tego powodu.
Ogólnie... E,
I siewnik bym chciał kupić.
hmm.
Bo kombajn raczej nie kupię, chyba że będę brał kredyt, ale też jeszcze zobaczymy.
Ogólnie, no.
Zobaczymy, ile dostanę kasy.
Ogólnie, że no właśnie nie mam pojęcia, nie?
Ale...
No mów.
Ogólnie jeżeli ktoś się zna na farmingu i wie, jak może zwiększyć trochę, trochę F P S na modach, no to ja bym prosił o poradnik w opisie.
W ogóle tak teraz przypatrzyłem, to mnie na tym, na farmingu nie tnie w ogóle mi y, podczas cięcia, a na O B S-ie takie są lagi, że szok.
O B S jednak, nie?
Podczas cięcia, nie? Nie mam dostępu do tego terenu, dobra, nie jest żarem.
Dobra, puszczej. Bez zaprosznika gdzieś co posiejemy.
A i tak będę jechał, też mam lagi?
A ty nagrywasz ogólnie w, w ile F P S-ach? Farminga?
sześćdziesięciu.
Mhm.
Chyba. A ty?
No ja nagrałem w sześćdziesięciu. I tak samo ja mam live w sześćdziesięciu. Mam jakieś farmingu po dwadzieścia P S-ów. No live i tak będzie płynnie sześćdziesiąt. Także to jest ten plus O B S-a. Można powiedzieć.
Nie podoba mi się ten odcinek jakoś za bardzo, wiesz?
Hmm.
Teraz jak przyglądam się, jak wyłączymy shaderki, to co?
To nic nie no, bo shadery w ogóle nie dają F P S-ów.
Jak to nie?
No ja trzydzieści, trzydzieści, no może cztery F P S dały.
No te kolory są takie bla, wyplaknięte, że to szok teraz.
Takie, no takie, takie średnie trochę, nie?
Nie no, musi to, muszą być shadery, bo to, to jest...
Rejsta, rejsta. Hmm. Rzepak. Rzepak.
Sprzedajesz rzepak?
Rzepak, ale tak. <clears throat> Kiedy idzie? I tu będzie przejście dla na dwadzieścia. Ła.
To zaczyna się wie.
Jo. Ja będzie ruszyłem. Działami.
Ja jeszcze żniwing robię. Przez to, że mam lagi na O B S-ie, jak jadę w jedną stronę, a w drugą stronę nie mam, nie?
On ci powiem tak samo. Tylko tu jak się patrzę na ten, na gospę.
No to u mnie odwrotnie właśnie. Teraz mam lagi przy, przy ciebie.
Ja patrzę na gospę, ja mam trzydzieści pesów. Znaczy trzydzieści. Ja teraz.
No ja nie mam ścinków farmingowych. Ścinek. Tylko ja mam ścinki O B S.
Zaponować się. Aha. Ja nie wiem.
Ciężko widzę ten odcinek, szczerze mówiąc.
Dobra, jak na razie tniemy jakoś to.
Mhm. No ja ci powiem tak. Ja dzisiaj wieczorem po live'ie przeinstaluję farminga na, in, na inny dysk.
Na który?
Może na C, może na jakiś inny, może na H D D K.
Teraz mam na H D D.
W ogóle ci powiem, ja próbowałem włożyć do kompa RAM, nie?
Chcesz?
Ja próbowałem do kompa włożyć, włożyć RAM, nie?
No.
I wiesz, co się okazało?
No.
Że RAM jest za mały.
No jak masz D D R trójkę albo D D R cztery, albo jeszcze coś innego, no to nie ma co dziwić. Musisz mieć takie z tej samej, te same kości, nie? No i najlepiej jakbyś miał nie ósemkę, czwórkę i czwórkę na przykład, czy tylko ósemkę i ósemkę, no.
Tylko ósemkę, ósemkę. Właśnie jeżeli chodzi o RAM, to trzeba to kupić.
Też tak mam plany od jakiego czasu, ale kurde mam kompa już dwa lata i
No ja mam kompot. Coś co.
i kasy nie mam.
O, i to jest właśnie, kurde, yy, i to jest właśnie rzecz, która najbardziej boli.
Ty tutaj siejesz.
No.
Aha. Czym ty siejesz?
Holandem.
Super się, ten fajny siewnik.
A. A. Amazonem. Kurko.
Amazonem? A ty. To w sensie, ja nie rozumiem farmingow, farmingów, nie? Na O B S-ie mam jakby ścinki przez kurz. Bo ogólnie jak ruszam kamerą, nie? To nie mam żadnych ścinek, jak kamerą ruszam.
Hmm?
Ale widzę, że ten dym, który jest w farmingu, on idzie o wiele szybciej niż ten, co w, jest na O B S-ie, nie? Bo on tak...
Hmm. Ogólnie ci powiem, jeżeli chodzi o, o optymalizację farminga siedemnaście dziewiętnaście, no to siedemnaście wygrywa.
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Ja, ja bym słyszał, że...
Ale ogólnie moim zdaniem farming jest słabo zoptymalizowany. I słabo zoptymalizowane są mody, to na pewno już.
No to też. Oła. Ogólnie ci powiem, yy, zróbmy powrót do siedemnastki.
Nie chcę się.
Ja zrobię, ale no.
Ogólnie trochę żałuję, że nie nagrywam na czterech gospach.
Czemu?
Tak tam się rozwijamy, że to jest szok jakiś.
Ano.
To by było idealne pod nagrywanie. Ja w ogóle tak jak patrzę na motowidok, mam jakieś... Ja mam widełki, a na... z kabiny nie widać w ogóle na motowidok widełek, rozumiesz to?
Hm.
No ja nie widzę. Dobra, muszę sobie pierdzielnąć tutaj drugiego poprzeczniaka, bo trzeba jechać wysypać już. Cześć, cześć. Ja takiego klasika bym sobie sfundował, ale...
Ale nie pieniędzy.
Ale nie ma pieniędzy. Musicie wysłać dużo donatów ludzie. <laughs> To będzie na takiego klasa. Trzeba zacząć też live'y coś tam robić. Ale nie mam w ogóle jakiegoś pomysłu, z czego by porobić live'y, bo nie chcę mi się szczerze mówiąc cały raz robić z, z P G R-u. To już trochę nudne.
Powiem tak. E, na live jest fajne T S. Ale jak robisz parę tras. Bo jak robisz tak, a, a tak ja, ja się jestem z Markiem trasę, no to to jest, wiesz, co, wiesz co to jest. Robili trasę wczoraj ile? Trzy godziny?
To jest najgorsze, że... Gorsze są trasy z W O T. Jest jakiś event? Teraz nie ma eventu, nie? Bo było ostatnio i nie będzie.
Nie ma. Ej, a Marek ci mówił o ten?
Na razie.
O co, o co było wczoraj?
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie. A nie, ty, a ty wczoraj byłeś o jakiejś wolię, nie?
Tak.
Może kurde. Żeśmy wstali normalnie. Jaki gościu w ogóle czeka na nam pomóc tenówką.
To ładne.
Kurde.
No i co, że się stało w ogóle?
No, no się rozpędzili i mnie przy, przywalili. No i wstałem.
A ile straty procentowej?
E, chyba dwadzieścia procent ładunku. zero procent tego, zero procent y, mm, ciężarówki i pięćdziesiąt dwa procent tego. pięćdziesiąt dwa procent przyczepy.
To opłacało ci się dalej jechać z tym?
Co?
Opłacało ci się dalej z tym jechać?
Wiesz, my to tak robimy tylko do tego, dla, dla kilometrów.
No nie, ale... Widzicie, że nabijacie kilometry, ja?
Jo.
Lepiej sobie pograć kurde w E T S na live'ie niż, niż na odcinku, nie?
Czemu?
No weź zrób tak teraz cztery tysiące kilometrów na odcinku.
Ile?
No cztery tysiące.
To na kilku. Seria z odcinków.
Ja.
Seria odcinkową.
Serio, serio pół godziny, a tam będzie cztery odcinka na pięć.
No jak? Kurde, trzynaście minut, trzynaście minut odcinka, naprawdę tutaj za, za dużo to ja nie chciałem. Więc niedobrze, niedobrze. Przyczepę może nawet natnę z tego pola. Będę w szoku. Właśnie sądzę, myślę nad y, sprzedażą y, tych krówek, bo nie chcę się ich trzymać. W sensie nie chcę się bawić z nimi za bardzo. Ta seria już idzie na takich, na takim, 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 jest tak rozpędzona, że naprawdę ja zaraz muszę wstawać, bo krowy, nie? Wiadomo, jakieś pieniądze z tego są i to nie małe, ale no.
Ale ile robaty przy tym jest?
Ale nie chce mi się, szczerze mówiąc.
Pewnie.
Porównując tutaj te krowy, a porównując tam krowy na czterech gospach, na której gramy, ma takiej mapie. Tutaj to jest kurde połowa ceny za mleko, nie? Gramy na tym samym poziomie. Więc no tak, wiecie. Wie tak to jest. A raz to zostawiłem, dobra.
Tak to właśnie będzie, nie?
Setne chyba to dzisiaj na odcineczku.
Raczej chyba jo.
Tak mi się wydaje.
I tak, ja jeszcze w sumie zrobię sobie odcinek rozsiewów.
Wy możesz. No i jak to zrobisz siewów, to już chyba kończymy jesień.
I to będzie na tyle z, z nagrywania ogólnie.
No z nagrywania ogólnie tak, ale z jesieni też.
Na dzisiaj. Mhm.
Śniadanie by zjadł, a nie jakieś chipsy. Nie dość, że słychać u niego kierownicę, to teraz słychać paczkę i później jeszcze wciąganie z chipsów. No ja pitole.
<laughs>
Profesjonalny z ciebie youtuber.
Tylko nie wiem, czy sobie nie odpalić na przykład live'a z ocenianie kanałów, albo oglądamy filmy rolnicze, coś takiego. Takiego spokojnego live streamka.
O, jak najbardziej.
Do której odpalasz live'a? Co? Halo? Super. No więc się dowiedzieliśmy, który jest mój dzisiaj live. Jak coś, to tam nie...
Napisałem przecież.
Co?
Napisałem.
Co?
Napisałem. Co to?
A, ja nawet nie widziałem tego. Nie pokazało to chyba.
Taka piętnasta siedemnasta. Tylko tego.
Ale takie godziny zaczęcia, czy takie godziny live'a będzie?
Do zaczęcia.
To ja może zrobię sobie za trzynasta, trzynasta, czternasta, takiego, taką godzinkę live'a. Jeszcze się okaże.
Wyjdzie pranie, mam.
Jo.
Hmm. No i pół, i pół, pół hektara zasiane.
No ja tu jeszcze mam z raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem przejazdów.
O kurde, mucha.
Koniec tego pola. Dobrze, jechać mi John Deere widzę.
No.
Git. I skręcić cię, kombajn, gościu. G P S, jedziemy. Czemu ty znowu tego klina nie zasiałeś?
No sieje właśnie, tylko że tutaj jest taki pasek minimalny.
A. Ty tego klina nigdy nie siejesz prawie. Kiedy ty kup...
Hehe.
Kiedy ty kupisz sobie wreszcie jedynkę i dwójkę? Już.
Plany po tym, po, po sprzedaży rzepaku.
A, już tyle czasu masz plany, żeby to, to kupić, jakoś nie wychodzi.
No. Plany są, ale akurat z pieniędzmi.
Hmm. Normalne. No chyba nie będzie na pełnej przyczepy. Tak coś sądzę.
Coś mi się nie wydaje, że nie będzie. No na pewno nie, bo jak tam wysypałem osiem chyba i pół tony. One mają dziewiętnaście ton chyba.
Aj patrz. I klinciony.
One mają dziewiętnaście trzysta. Czyli jak tam wysypałem osiem i pół, to jeszcze musiałby, musiałbym dziesięć ton ponad wysypać.
Ty, jak to w ogóle, jak to w ogóle robi ślady, ty.
Co?
Jak to w ogóle zrobiło ślady, patrz.
Ślady.
Zakopał się. No ten. Stopy twoje. Bo tu kurde miałem ciężko ruszyć. Tu po polu prawie zakopałem się prawie. No patrz.
No widzisz.
Kurde. Piaski. Co innego.
Na czterech gospach nie ma jeszcze tego moda na realne zakopywanie się, nie?
Jeszcze nie ma.
Okay.
Jeszcze.
No ja bo jeszcze mam przecież jakieś tam stukonne maszyny, znaczy ja tam nawet nie mam nawet większej maszyn niż sto koni.
A ja będę kopał sto osiem koni.
Ja dwieście.
To ja przynajmniej dwa, dwa ciągniki na te, które mają po sto... Jeden miał sto dziewięćdziesiąt, a drugi sto dziewięćdziesiąt.
Ja mam sto dziesięć, sto sześćdziesiąt i dwieście.
Razem wyjdziemy to... Eee, ile to wyjdzie?
Nie wyjdzie ponad, lekko ponad sto koła.
sto sześćdziesiąt... Nie, wyjdzie sto sześćdziesiąt tysięcy. Bo słapik i kupno nowego.
To ładnie. No zróbmy tego mijaka.
Dobra, posiany.
Będziemy mieli gdzieś tak dziewięć i osiem, siedemnaście, siedemnaście ton lekko ponad. siedemnaście, osiemnaście ton. No to nie cała przyczepa. To i. To ja, ja.
Ja, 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 Coco Jumbo.
Ja.
Hmm. A właśnie. Y, zapraszam na grupę farmingową na Facebooku.
Tak, dokładnie.
Link w opisie.
No i nie będzie raczej zapomnę.
Czemu?
Nie wiem, no zapomnę, ja zawsze kopiuję sobie opis, więc nie sądzę, żebym pamiętał, ale może.
To ci dam to link do, do, do opisu.
A?
To ci dam link do, do opisu ewentualny.
To jak wstawię film najpierw na YouTube.
O.
No wstawię go w niedzielę, obstawiam. Jak on jest na poniedziałek,
Pszeniczka.
to wstawię go w niedzielę.
Siano.
Yy, no, osiemnaście ton na spokojnie będę miał, czekaj, tak? siedemnaście, osiemnaście, no. Więc git. Ile mam odcinków, minut odcinka? Do dwadzieścia dwa. Nie wiem, czy trochę przeciągnąć i pojechać sobie zawieźć, czy już bez zawożenia? Chyba bez zawożenia. Nie ma sensu chyba przeciągać go tak dużo. Dobra, rurę wystawiamy, dziesięć ton dwieście, wsyp-, sypnęło mi tu jeszcze. Kurde, to prawie pełna przyczepa będzie. Więc sztos.
Tu.
No.
A sobie dam cel donate'ów.
E?
Sobie dam cel na live'y na RAM.
Na co? A, na RAM.
Na RAM. Ja mam taką nadzieję, że jak ja dołożę RAM, a, r, tfu, jak ja dołożę trochę, trochę RAMu, to farming będzie już działał normalnie.
Nie wiem, nie wiem. Nie serio. Aha. Nie, nie, nie wiem, jak ja to obliczyłem.
To.
Nie zmieściło mi się czterysta kilo na przyczepę. Dobrze, to jednak dobrze, że przyjechałem dwoma przyczepami. No i dobra, no w tym momencie jednak zdziwiłem się, że trochę, że tyle sypnęło. Sypnęło nam dziewiętnaście ton siedemset aż. Więc trochę sypnęło. Ja dziękuję za oglądanie. Zapraszam do łapkowania, subowania, pisania komentarzy. Zapraszam na wszystkie serie do mnie, zapraszam na kanał do Smaniaka. I do następnego, trzymaj się, cześć.
Ładnie, tak? Ajo.